Celuchy też celują. 8-1 PG. 09 172. No i celuch oczywiście na zderzaku mi tutaj 08 598 EPJ. Celuch kolejny. Tu jeszcze nie mam jak stanąć, bo mi tu cweluch jebany z tyłu, znowuż na zderzaku. Go nagram, cwelucha jebanego. 08 540 EPJ. Jeszcze jeden cweluch je pierdolony. Dlatego, że teraz na skrzyżowaniu będą celować. Dlatego siedzi 2 0 i 3 szóstki. EPJ. Jak się chwilę stanie, to później nie ma nikogo na skrzyżowaniu. To dlatego siedzi na zderzaku, bo się cweluchy zwaniają. Jak nigdzie nie stanąłem w sklepie, no to wiadomo, że tutaj stanę. Jeszcze muszę i tak do CPN-u jechać. Widzę, że mi się rezerwa zapaliła. Kurwa, byłem w pajęczynie. O ja pierdolę. Tu, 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 tu. Za sklep. 3, 4, 4 WM i celu. Widziałem, że aż bez mała stał. FS49 EPJ AC90.
Widać, GPS sprawny. Celuch jak przyceluje, to nie ma chuja we wsi. Za winkla. Kurwa, jakie tutaj dziury są, to ja pierdolę.
Mówisz mi, to nie takie proste.
Bo myślałem, że mi wyjedzie.
Wystarczy jedno słowo na sen i się znowu odnajdziemy. Twój jeden szept, czuły gest.
Jebane kurwa dziury. Skręcać, jak każdy pamięta. Ale muszę jechać do CPN-u, jak mówiłem. Jakbym skręcał, to cfeluk zaczął kierunek wrzucać. I staje. ST, nie, G. GST 71 25. Ale mi się rezerwa zapaliła, jak mówiłem, no i muszę jechać do CPN-u. Ciąg dalszy, kurwa, cweluchów. ST 456 2P. Na kierunku też stał cweluch. Pierw na kierunku. Jak go minąłem, to awaryjne włączył. Pojadę z powrotem, żadnego cwelucha nie będzie. Pajęczna to wskazówka mi spadła do zera. A teraz widać, że no jeszcze nawet się rezerwa nie pali.
Nie wiem, czy znowuż coś z cweluchy nie przekombinowali, że jak się rezerwa zapali, to pojedzie do CPN-u. Bo oni takie rzeczy to jak radio, które bezpiecznik wyciągnięty w pizdu, kupione, no niestety. Może to być ta przyczyna, że cweluchy chuj wie co to pozałączali w tym aucie, skoro tu GPS-y, wszystko kurwa jest. Także kurwa, może być to ta... Ja pierdolę, ty kurwo lecisz. 49C WG.